Twoja, twoja stara była wczoraj, kurwa.
Twoja stara... Twoja stara nie zna mapy. Co ty zajebał?
Ej, rzeczywiście coś tu śmierdzi.
Proszę cię.
To niech się kurwa skurwi.
Kurwa, umyj! Da się głowę w dupę wkłada, to śmierdzi, kurwa.
Nie, nie. Ale w chuja cię robiliśmy. Aha.
Wiem, dlatego powiedziałem, nie, no,
Nie no, wiadomo, wiem.
Kłako, daj feta.
Spierdalaj.
Dawaj, kurwa.
Tak, smokniesz mnie w ten? <laughs> Trąbkę.
Smok mnie w dupę.
Dmuchaj się kurwa chamie.
Nie, to nie był dobry pomysł.
Co ci kurwa jest? Nie kurwa, oddaj.
Wyciągnij maleńki, nie wkurwaj.
Nic nie mogę się podnieść.
Czekaj, zaraz się położę.
Nawet nie próbuj.
A coś tu kapci, kurwa, na maksa, nie?
To nie,
Ej, nie, nie,
Wolnemu z dupy.
to chyba...
sorry, nie, to już nie ja.
Ej, nie ściągnąłem butów.
Nie?
Nie, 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 to już nie ja.
Tam spadło, tam spadło. Tam, polny kurwa.
Pół, ej, od pół godziny, ej, od pół godziny.
Wolny ściągnąłeś stanik?
No, twoja stara nie ma sernika, bo polny ma.
W polu.
Nie, nie zjebałem się.
Nie, kurwa, nie zjebał się, bo się
Było,
Stara nie nosi
skurwił.
było kurwa słychać.
gaci. Ty, to, to się tak zapakował, kurwa, gdzie ty idziesz?
Hej, bo ogień ucieka.
Do Tesco.
Teraz, teraz naciąga kurwa trzy.
Jedzie sobie drifować, kurwa.
No i co?
Ty, a ty teraz, e, słuchaj, tak sam kurwa będziesz palił?
No.
Nie, kurwa, z babcią. Bo... Woła, kurwa.
No też kurwa, masz całą.
Przepraszam.
Masz tą ramkę w ogóle.
No mam. A ty masz?
Nie no tą trzymaj na razie. I tak dopaliłem, kurwa.
Nie wiem, daj.
O nie, już, a już mam.
Ja już dzisiaj nie chcę palić.
A ma weź.
No najlepiej kurwa, ty zapierdolił ty.
No co?